Obrzezanie mężczyzn było znakiem wierności przymierzu. I dlatego Izraelici poprzez znak obrzezania właściwie byli rozpoznawani poprzez wrogów. Właściwie nie mogli nawet wytłumaczyć się, że są kimś innym. To było takie z jednej strony bardzo mocne postępowanie Pana Boga wobec Izraelitów, ale z drugiej strony, jeżeli zawiera się przymierze z kimś, kto jest słowny, z kimś, kto dotrzymuje obietnicy, to przyjęcie takiego zobowiązania i poddanie się takiemu znakowi przymierza, jakim było obrzezanie, zupełnie nie dziwi. I dlatego bardzo analogicznie myślimy o tym, co dzieje się w czasie Chrztu Świętego. Oto zostajemy, nasze serca zostają na zawsze naznaczone znamieniem Ducha Świętego. Nasze serca zostają naznaczone obecnością Pana Boga. I niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, jak daleko czasami jesteśmy od Pana Boga, to można powiedzieć, kiedy krzyczymy czasami z głębokości, czasami krzyczymy: Panie ratuj, jak Piotr na środku jeziora, to możemy odwołać się do tego, że zostaliśmy ochrzczeni. Panie, uratuj nas, ponieważ nasze serce zostało powierzone Tobie i teraz pragniemy bezgranicznie skorzystać z Twojej opieki, z Twojej opatrzności.